Ciebie to jeszcze rusza, Kuba, po, po tylu latach? I tego, ile ty w mediach społecznościowych też przeżywasz?
To znaczy, powiem tak, wydawało mi się, że już mnie nie rusza nic i to od dłuższego czasu, od dłuższego czasu. No czasami tam, nie wiem, wpadnę w jakąś konwersację na Twitterze i tak dalej, ale to e, ostatnio zauważyłem takie, takie przejście, że, że bardziej staram się bronić, nie wiem, drużyny, klubu e, i tak, i tak bardziej staję w obronie innych niż, niż siebie, a, a kiedyś to było, że bardzo, bardzo przeżywałem tą swoją krytykę. Teraz już tak naprawdę jak ktoś mnie krytykuje, to się tym nie przejmuję. Chociaż muszę przyznać, że ostatnio przed meczem z Legią, tam dałem kilka wywiadów na temat spotkania, że, że nie wiem, jedziemy po trzy punkty na Łazienkowską i tak dalej, no to tam przejrzałem kilka forów Legii i trochę mnie ruszyło to, jak wielu kibiców na tych forach wypowiadało się bardzo negatywnie na mój temat, a, a myślę, że okej, miałem słabszy, słabszy okres w Legii przez te wszystkie lata, ale myślę, że koniec końców cały, cały ten mój pobyt był bardzo, bardzo pozytywny i troszeczkę mnie to jakoś tam zabolało wewnętrznie, zrobiło mi się może jakoś tam bardziej smutno niż, niż od, odebrałem to jako hejt i, i może to taki odrębny, odrębny, odrębny temat, ale myślę, że, że hejt to hejt czy ta krytyka to, to, to jest część sportu i, i zawodu, jakim jest piłka, no piłkarz, czy, czy nie wiem, czy koszyk, koszykarz, siatkarz i, i każdy inny sport, bo, bo nawet jak spojrzymy teraz na, na taką niedawną sytuację, jaka była Iga Świątek, która podpisała bodajże umowę z Rolexem, tak? I, i na Twitterze tam też przeglądałem te komentarze, no to yy, było oczywiście sporo gratulacji, ale też sporo było takich bardzo negatywnych
Mhm.
Ale Kuba, Kuba, mogę się wtrącić?
yy, komentarzy i hejtujących wręcz.
Łukasz Wiśniowski się, się kłania, bo właśnie o tej sytuacji sobie off the record rozmawialiśmy.
Tak, tak, tak.
Ja mam troszeczkę inne postrzeganie tej sytuacji. Ja jak sobie wszedłem na tego Twittera na samym początku tej takiej pseudoafery, to miałem wrażenie, że na te, no nie wiem, przejrzałem Instagrama, przejrzałem, przejrzałem Twittera, tam było, nie wiem, kilkaset komentarzy i powiedzmy, nie wiem, pięć sześć było takich, no, obcesowych, takich mało, mało eleganckich, podciągnęlibyśmy to pod hejt zdecydowanie. Ale sobie myślę, że przy takiej skali, przy takich zasięgach, no nie jest możliwa sytuacja, w której te komentarze się nie pojawiają. I czy nie masz czasem wrażenia, że my jednak troszeczkę nadużywamy słowa hejt? Że już każde negatywne zdanie, każdy głupek, który coś napisze, jest nazywany hejterem i on jest tak na, tak na dobrą sprawę przez te osoby, które o nim mówią, uwiarygadnialni. To my czasem robimy zagadnienie z tego, że ktoś kogoś skrytykował. Gdybyśmy to zignorowali, to by utonęło w morzu pozytywnych komentarzy, na przykład w przypadku tej, tej Igi.
Znaczy tak, ja y, tutaj dobrze mówisz, ale ja, ja, ja okej, mówię, ty mówisz, że na przykład krytykę się zmienia w hejt od razu.
Ja miałem takie odczucie.
No ja tak tego nie odbieram, bo akurat, no jeśli weźmiemy tą, ten przykład Igi Świątek, tak, no to Yy, czy tobie by przyszło do głowy, nie wiem, bo to jest jakiś tam sukces i myślę, że ona reprezentuje nasz kraj i, i jest bardzo młoda i, i zaczyna robić wielkie sukcesy, no to moim zdaniem to pisanie czegokolwiek na temat tego, że ona podpisała z wielką firmą umowę, no to już nie jest krytyka, tylko to jest dla mnie bezpośrednio atakowanie tej, tej osoby i hejt.